Plan jest taki, odpuścić sobie.
Yeah.
Dzień uważam za udany. Pokażę Wam. Kontrłaty są już wstawione. Kurde, muszę popracować nad jakością tych filmików, bo jest tragedia. Ale dobra, na to nie ma na razie czasu. Czas jest na kolejne prace, tak? Czyli kolejne prace. Zabrakło mi łat. Mi w ogóle wszystkiego brakuje. Ostatnim czasem brakuje mi wszystkiego. Zabrakło mi łat, więc łaty sobie zamówię, ale jutro jadę na wesele, więc raczej tego nie ogarnę. Więc plan jest taki: odpuścić sobie i proszę ja Ciebie zamówić materiał kolejny. Zamówię materiał, przywiozą, polecę do Polski, do Anglii, wrócę i będziemy działać dalej. Jako że ja, prawilny emigrant, będę musiał lecieć do UK po to, żeby załatwić tam swoje sprawy i bla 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 bla. Kosiarka nam padła jedna, poddała się, więc Miśka wpadła na pomysł koszenia trawy, która ma metr, zwykłą kosiarką. Proszę bardzo. No, także można? Można. <laughs> Jak ktoś ci powie, że się nie da, to powiedz mu, potrzymaj piwo i popatrz, jak to się robi. No ale wracając do tego, co będziemy jeszcze robić. Przyjadą okna. Jest pewnie tam mały problem z tymi oknami, bo okna są łukowe i trzeba będzie tam XPK wpiąć do góry. Czy wpiąć, przykleić. Przykleić tego XPK. No i co? Bo jak przykleimy XPK, to musimy popracować nad tym, nad dobrym uszczelnieniem tego wszystkiego, żeby jakiś tam strat ciepła nie było, nie? Drugi w planie jest brama. Nie? Jest brama, ale kurczę, czy ja ją w tym roku zrobię? Nie, no bardzo bym chciał ją zrobić w tym roku, naprawdę. Bardzo chciałbym ją zrobić w tym roku, ale kurde, nie chodzi tyle o hajs, bo pieniądze się tam znajdą, ale o czas, bo trzeba ocieplić tą murłatę u góry, zaplanować to wszystko, jak to polecimy z tym, tak? Zastanawiam się, czy oni będą przykręcali tą do tej ściany, nie?
Czy będą przykręcali te prowadnice, tak? To się chyba nazywa. Jeżeli prowadnice będą przykręcali do tych ścian, to proszę ja Ciebie, mój drogi widzu, muszę odtynkować tę ścianę, czy co? Nie wiem. Nie wiem, doradźcie coś. Więc ja ci to odłączę. Więc będę musiał to jakoś rozkminić, nie? Jakoś to rozkminię. Jest tak gorąco, że to jest nieporozumienie jakieś. Dobra, jest tu tymczasowy warsztat, czyli wszystko i nic. Wszystko i nic. I co? Jak brama przyjedzie, to wam pokażę też, kurde, te okno przydałoby się jakoś zabezpieczyć, nie? Kurde, szkoda mi tych okien, kurde, raz to jeszcze tyle roboty, kurde, żeby się nie zniszczyły. Tą ścianę też tutaj sobie dokończę, bo tam już jest tutaj kosmetyka. I co? Tak wygląda człowiek harujący jak wół. Jak wół. Jak wół, ale tu przydałoby się troszeczkę jakiejś werwy i wirwy. Werwy, wirwy, to ja już gadam. Jakiejś takiej werwy, która zmotywuje mnie jeszcze bardziej do większej pracy, ale chyba że ciężej się chyba nie da pracować niż ja pracuję. Także trzeba podciągnąć sztany i łupać dalej, nie? Tu trzeba obliczyć, bo tu będzie kominek, czyli tu gdzieś musi być ten napowietrznik, to się nazywa chyba, tak? To coś takiego. No i styropian też będziemy kładli sami. Zobaczcie, do kiedy, dokąd będzie definitywny ten. Czyli tu będzie podłoga. A ja stoję tu. To czyli tak jakby było, patrz. Kurwa, prawie do mojego kolana. Tak, tylko że tutaj jest stopień, nie? Jest taki stopień. I czyli tutaj tam będzie, dotąd będzie styropian. Sam go będę układał. Będzie styropian. Ale to dopiero po nowym roku, myślę. Pierw zrobię mi instalację, bo teraz elektryk, nawet fajną cenę mam za elektrykę. Nie mam tam jakichś tam milionów, więc elektryka wchodzi w grę. Zrobię tą elektrykę, zrobię wodę, lecę z posadzką, później lecę z tynkami, no i zacznie się najlepsze, nie? Zacznie się najlepsze, czyli urządzanie całej tej chaty, tak? Całej tej chaty urządzanie. No, będą jaja. <laughs> Będą jaja.
Będą jaja, czyli ja bardziej idę w tak, powiem szczerze, idę bardziej, nie może budżetowo, ale ja nie będę tutaj wydziwiał jakiś kurde, ma być ładnie, schludnie i czysto, naprawdę. Nie będę wymyślał jakichś bzdur totalnych. Ja tak naprawdę chcę mieć w swoim domu narożnik, duży narożnik taki fajny, żeby sobie oglądać, tu oglądać sobie wrzutnik będzie, żeby sobie oglądać telewizor, a nie tam jakieś tam cuda mujek, dzikie węże jakieś. Nie, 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 ja nie będę, nie idę w tym kierunku i wolę bardziej, ja tak, bo wolę bardziej, żeby było tak fajnie domowo, a nie tam kurde jakieś, ja nienawidzę na przykład mebli z Ikei, nie? Mebli z Ikei kojarzą mi się z takim totalnym, jak to się mówi? Czekajcie, stanę, bo światło lepsze. Kojarzy mi się totalnie z śmietnikiem. O, Madziu skończyła trawę kosić. Dzień dobry. Jak tam? Madzia skończyła trawę kosić. To koniec już? Czy jeszcze ten kawałeczek?
Co?
Koniec już?
Mam, tak, z mamą rozmawiasz?
Nie. I proszę ja ciebie. Miśka kończy kosić trawę, bo wybiła mnie z rytmu. No a, bo mówiłem o meblach. Nienawidzę mebli z Ikei. Mebli z Ikei kojarzą mi się totalną lipą, takim totalnym syfem, nie? Nienawidzę mieć rzeczy, które wszyscy mają. Nie cierpię tego. Cierpię tego. Wolę mieć coś, wolę pojechać nawet do lumpeksu i sobie kupić coś w lumpeksie, niż kupować sobie to, co wszyscy mają. Nie wiem, ja chyba taki jestem. Jestem inny. Ale całkiem dobrze z tym i tyle. Może się komuś to podobać albo nie, ale mnie to mało interesuje. Więc coś to mogę powiedzieć. Kończymy dzień. Jak zwykle pełen wrażeń, pełen jakiejś werwy i pełen optymizmu. Ciebie, drogi widzu, dziękuję, że oglądasz te filmy. Dziękuję, że gdzieś mi tam fajnie coś tam skomentuje. Jest to motywujące dla mnie, bo jak mówię, kanał jest czysto rozrywkowo, jak to ująć, żeby to mądrze zabrzmiało. Uczący nie, bo nie jestem budowlańcem. Czysto rozrywkowo. Także jeszcze raz dziękuję nowym subskrybentom. Dzięki, bo przyszło tam chyba, nie wiem, 20? 20 czy 15, no nie pamiętam. Ja rzadko to sprawdzam. Ale wiem, że przyszło, więc za to dziękuję serdecznie i zapraszam dalej do śledzenia kanału. To musi się udać, bo będzie tu o wszystkim i niczym. Będzie o na przykład kosiła, zobacz jaka trawa, nie? Kurczę, nie będzie tego widać. O.
To trawa, a Madzia goli to tą kosiarką, nie? Się uparła i powiedziała, że skosi to. No to dobra, no kosi. Dobra, dzięki jeszcze raz. No cóż mogę powiedzieć. Pozdrawiam serdecznie i kłaniam się nisko jak zwykle. Do usłyszenia. Hej.